Paczka za 10 monet i 450 tysięcy monet obok siebie to dosyć zabawny widok, ale prawdopodobnie i jedną, i drugą w dzisiejszym odcinku otworzymy, ale zaczynamy od tej mniejszej, która też może przynieść nam ciekawą zawartość. Co to jest? Kto to jest? Okej, to miał być dynamiczny wstęp odcinka, ale ja nie miałem pojęcia, że ktoś z Malty, tak jest, bo on jest z Malty, w ogóle ma kartę i to 79 oceny ogólnej i my się potem dziwimy, że kadrze słabo idzie. No w Europie naprawdę już nie ma słabych drużyn. Tak samo jak ja praktycznie nie mam tutaj słabych paczek. 2 razy 85+, 2 razy 84+, bardzo dużo paczek Centurion, które otworzymy, żeby otworzyć jeszcze paczkę za 100 tysięcy i otworzymy sobie dwie paczki RTTK. Zatem liczę na to, że w dzisiejszym odcinku będziemy mieli fan z trafienia jakiejś dobrej karty, no bo w EAFC albo mamy fan trafiając dobrą kartę, albo wygrywając mecze. Ale dobrze wiemy, że z tym drugim czasami bywa ciężko i tu z pomocą może przyjść wam chociażby kurs Bejotta, czyli gościa, który jeśli chodzi o granie w FIFA czy w EAFC, no coś niecoś potrafi, a co najważniejsze, potrafi swoją wiedzę przekazać, więc jest to produkt naprawdę fajny, merytoryczny i nadający się dla każdego, niezależnie od poziomu. No, możecie wbić 11 winów, jak ja podczas ostatniej ligi weekendowej, ale możecie też osiągać ten najwyższy poziom i szukać już tych drobnych szczegółów, które pomogą wam dobić już te maksymalne rangi. Ten kurs jest naprawdę dla każdego, składa się z 29 lekcji, co najważniejsze, to wszystko jest online, więc macie to u siebie na komputerze, macie do tego dostęp cały czas, więc wszystko śledzicie wtedy, kiedy chcecie i tak jak chcecie, więc naprawdę warto się z tym produktem zapoznać, szczególnie teraz, bo z okazji Black Week jest zniżka 20% na kurs, więc wydaje mi się, że naprawdę warto się z tym zapoznać, tym bardziej, że wiem, że już w tym roku taniej dostać tego kursu nie będzie się dało, więc naprawdę warto się zainteresować, no bo słuchajcie, no można wydać hajsik na paczki, a można wydać hajsik na drogę, jak te paczki zdobywać regularnie i przy okazji ogrywać ziomków i tak naprawdę no mieć jeszcze więcej fanów z gry. Zatem sprawdzajcie koniecznie, klikajcie w link na dole w opisie, tam macie wszystkie szczegóły i spieszcie się, ponieważ zniżka Black Weekowa trwa tylko do 26 listopada, więc no parę dni na to, żeby podjąć decyzję, a myślę, że w przypadku tego kursu to jest naprawdę niezła decyzja, jeśli chcecie zacząć grać lepiej. Zatem lecimy z tymi paczkami pionierów, które mam nadzieję, że dadzą nam coś dobrego, a jeżeli nie, to dadzą nam foder, ponieważ tego zawsze mi brakuje. Zresztą, słuchajcie, na te paczki zużyłem naprawdę dużo kart i z tego <laughs> powodu nie mamy żadnych duplikatów. No tak trochę jest, no taki jest życia krąg w tym EAFC, dlatego ostatnio się tak powtarzam, ale mam nadzieję, że powtórzę się krzycząc z radości, trafiając na przykład Alejsze Putellas, no niestety, nie, tutaj to będzie Oyarzabal, chyba?
Tak jest. Kolejna paczka, tym razem Argentyna, tym razem prawe skrzydło, więc nie Leo Messi, a będzie to Campos, prawda? Lamela, oj, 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 z tym panem to ja się nie lubię. Jaki ból, że muszę go squicksellować. Natomiast tu Hiszpania SP, no ale nie Barcelona, Real Sociedad San Sebastian, więc walkoutu nie będzie. Chociaż 84 oceny ogólnej, okej, przyda się. Ale znów mamy Argentynę, ale tym razem SO. Szkoda, no liczyłem, że może Leo Messi wpadłby do klubu. No jest kolega Messiego z reprezentacji, strzelec bramki przeciwko Brazylii w dosyć gorącym meczu, Nicolas Otamendi. No i zobaczmy, trzech złotych piłkarzy. Czy ta paczka będzie dla nas lepsza? Tak średnio bym powiedział, no bo tu nie może to być chyba nikt dobry z męskich zawodników, ale dobra. Dobra, chciałem powiedzieć, ale może z żeńskiej kadry Barcelony, no ale widzimy, jak wyszło. No to może tu, pierwsza z grubych paczek dzisiejszego odcinka zawiera jedną kartę drogi do fazy pucharowej lub pionierów o ocenie 8-4+. Mnie interesuje tylko jedna karta. Mnie interesuje prawe skrzydło. Bukayo Saka, Anglia, Arsenal to niestety nie jest to, to jest lewy obrońca, czyli będzie Gaja. No, więc patrzymy na ziomeczka, którego no rozpatruję tylko i wyłącznie w kategoriach foderu i to takiego nawet nie najwyżej ocenionego. Z czego ty się cieszysz, gościu? Jakby tak to jesteś ty i tak wylądujesz w SBC. Ziomal, naprawdę. I powiem szczerze, mam też te paczki i nie wiem, czy je otworzyć, w sensie za parę dni z nich równie dobrze mogą polecieć ikony na dobrą sprawę, ponieważ te rozpatrywane są chyba jako karty promocyjne, kiedy wychodzą jako wersje specjalne, tak? Więc zostawię sobie te paczki, otworzymy sobie 3 razy 83+. Jak ma coś polecieć, to poleci, więc chyba nie miało nic polecieć, bo to co najwyżej może być Rodri, ale to nawet nie jest Rodri, to jest Koke. No ale razem z nim jest Thomas Müller i Alexandre Lacazette. No słuchajcie, w paczce, gdzie jest trzech zawodników, trafić dwóch, którzy należą do grona jednych z moich ulubionych, to w sumie nieźle. Alex Iwobi do moich ulubionych zawodników nie należy, natomiast wydaje mi się, że sensownym byłby wybór tego gościa. Jeszcze gdyby Karsdorpa dało się dać może jakoś z lewej strony, ale nie, powiem szczerze, no ja tu chyba jestem zdecydowany na Alexa Iwobiego, między innymi dlatego, że można go też wykorzystać jako środkowego pomocnika, jak coś. No były zawodnik Arsenalu, no jest też Axel Witsel, który może zagrać na środku obrony. Oj, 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 dobra. Sorry, Łobi, Witsel wygrywa. Jakby, no tutaj wszechstronność, ale zdecydowanie bardziej na plus Belga przemawia. No i mamy, słuchajcie, mamy tego zawodnika, który jest jednym z ostatnich elementów, które odbieramy za ten sezon, ale mamy do wyboru także paczkę, no i moim zdaniem tutaj zawsze ilość, czyli trzech rzadkich piłkarzy 86+, to będzie lepszy wybór. No i tutaj znowu, no w kolejnym evencie mamy szansę na naprawdę potężne trafienie, więc tej paczki dziś nie otworzymy, ale spokojnie, bo jest do otwarcia dzisiaj jeszcze jedno RTTK, no i szybko skończę tych Centurionów, co da nam jeszcze paczkę za 100 koła, która poleci w dzisiejszym odcinku. No i podwójna paczka z ikoną, to jest coś, co otworzymy także w dzisiejszym odcinku, bo czy gdyby nie to, że robię content, bym otworzył tę paczkę? Nie wiem, chociaż trzeba przyznać, że jak na paczkę tego typu w FIFA to jest ona nieźle wyceniona, natomiast No chcemy zobaczyć ten podwójny walkout na odcinku, no nie oszukujmy się, no chcemy. No i chcemy też odebrać paczkę za 100 tysięcy, ojoj, która się tutaj rodziła naprawdę długo, długo. W ogóle ja nie pamiętam, gdzie są te zadania. W punktach przełomowych? Tak jest, więc mamy tutaj paczkę 10 piłkarzy 80+. Myślę, że ją możemy spokojnie dzisiaj otworzyć. No ale mamy też za całą grupę dużą paczkę piłkarską, więc naprawdę fajne jeszcze tutaj rzeczy będą. Albo inaczej, dajemy sobie szansę na trafienie fajnych kart. No i pytanie, czy ta gra tę szansę wykorzysta. Na przykład tutaj, w paczce za 100 tysięcy mamy Brazylię, Esio, Real Madryt, kontynuujmy, mamy podwójny walkout, to jest Eder Militao i kto z nim? Kto z nim? Może Kylian, żebym nie musiał robić SBC. No, bardzo długo to trwa. I to jest Hegerberg, okej. Jakby rozumiem, czemu tyle czekaliśmy na tę kartę, bo jest ona naprawdę wysoko oceniona. To jest naprawdę dobra paczka za 100 koła, słuchajcie. To jest naprawdę bardzo przyzwoita paczka za 100 koła, bo Eder Militao sam... O Jezus Maria, co oni ci z ceną zrobili, byczku? Ja myślałem, że tutaj ze 100 koła ty jeszcze jesteś warty. Znaczy nie zmienia to faktu, że nadal uważam, że to jest dobra paczka. Natomiast myślałem, że jednak jest trochę lepsza. Zatem szybko duplikaty wylądowały w kolejnym SBC RTTK 84+, slash, błagam, dajcie mi w końcu Bukayo Sakę. Natomiast my najpierw otworzymy sobie tę pakę 10 razy 80+ i mam nadzieję, że będziemy mieli tutaj walkout. Na nic więcej nie liczę. Napastnik lub napastniczka z Norwegii. Jest to napastniczka z Norwegii. Ulala. Tego się nie spodziewałem. W sensie... I gdzie ja mam cię teraz dać? No, za Mbappé raczej na razie się nie wezmę. No mógłby to być Mo, Salah, ale ja zaraz trafię Bukayo Sakę przecież. Dobra, wiecie co? Mam całą masę, jeszcze chyba żadnej karty nie odzyskiwałem przez WebApp, więc myślę, że spokojnie sobie tę panią odzyskamy i to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Bo serio nie mam SBC, które chciałbym w tym momencie zrobić. W sensie cały czas jest ten Jude Bellingham, ale ja cały czas nie potrafię się przekonać, że na pewno chciałbym tego Jude'a Bellinghama zrobić. Że na pewno to jest karta, której potrzebuję. Zresztą, na dobrą sprawę, to ta moja lewa strona to tak naprawdę powoli będzie rozmontowana, bo no tu zobaczyłbym kogoś jednak trochę innego. No tu mam zrobione SBC, którego po prostu nie mogłem nie zrobić, bo ona ma już chyba zagwarantowany upgrade, statystyki naprawdę genialne, więc tutaj to wszystko będzie się zaraz zmieniało, więc nie czuję potrzeby tego Bellinghama. No też tak jak rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, tę ofensywę chciałbym trochę pozmieniać. Dobra, wiecie co? Zróbmy ikonę, trafmy tutaj na przykład Vieirę, gdzieś na przykład Zambrottę i to sprawi, że w ogóle moje problemy znikną. Choć przypominam, paczki z ikonami to nie jest moja najmocniejsza strona w tym roku. Wręcz powiedziałbym, że no no nie oddawało. Zatem robimy to. Otwieramy paczkę podwójną z ikoną. To jest podwójny walkout z ikoną gwarantowany. Do tego 10 zł kart piłkarskich, więc tu jeszcze poza tym może polecieć coś niesamowicie grubego, ale ja liczę, że same te ikony to będzie coś. Zaczynamy bardzo źle, bo to jest Rush. Ale może razem z nim będziemy mieli Vieirę na przykład. Może będzie... Chociaż od Rusha ktoś musi być lepszy, więc to jest... Nie wierzę. Ja naprawdę nie wierzę. Czy mógłbym kiedyś dobrą ikonę trafić? Koeman 100 koła nie jest warty. Rush? Naprawdę trzeba się postarać, żeby w tych paczkach trafić dwie tak beznadziejne ikony, nie? Serio? No, ja bym to traktował jednak w kategoriach wyczynu. Ja naprawdę liczyłem, że trafię tutaj kogoś, kogo wrzucę do tej drużyny i będziemy... Po prostu nie będę mógł się powstrzymać, żeby nie zagrać meczu. A w tym momencie to ja wolę grać Rudigerem zamiast tego Koemana, tak szczerze. Bo Niemiec jest opcją naprawdę niesamowitą w tej grze. Varana też bardzo lubię. Jakby nie czuję wielkiej przewagi, nie czuję żadnej przewagi Holendra nad nimi. Natomiast no, czy to jest skład, który chce? No niezbyt. Jest jeden zawodnik, no, który sprawiłby, że ja tutaj zaraz powiem, no i teraz to wygląda, no nie? Może Anglię dacie. Nie dacie, Argentyna, nie, nie, no nie, to nie będzie... Nie, no jeszcze duplikat, serio. W sensie fajnie się gra tym Di Marią, ale serio. No to jego też sobie odzyskam. Szkoda, że tych FIFA Pointsów za tą ikonę nie mogę odzyskać. I słuchajcie, jeżeli ta gra nie chce mi dać tego, co ja chcę, to ja sobie sam to wezmę. Ja sobie sam to kupię. Di Natale w tym momencie wygląda jak karta marzeń. Po prostu to jest zawodnik, który no ma wszystko, żeby być po prostu świetną kartą. Zobaczcie na to. Finezyjne strzały są jako playstyle plus. Jako zwykły playstyle ma fałsz, ma dryg, ma też podania na dobieg, ma nawet wcinkę, no ma wszystko, jeszcze 90 tempa, 91 strzałów. To jest karta, którą 2 lata temu kochałem i mam nadzieję, że w tym roku on mnie nie zawiedzie. 925 tysięcy. Jego cena leci na łeb, na szyję. Kupienie go w tym momencie to jest głupota. Ale patrzycie na typa, który wydał właśnie 3000 FIFA Pointsów na paczki z ikoną, wmawiając sobie, że trafi coś dobrego. Więc nie spodziewaliście się chyba tutaj zbyt wielu racjonalnych decyzji. A ten Di Natale tutaj wygląda jak absolutne marzenie. I damy szansę jeszcze temu Koemanowi, żeby wykazał się w tym składzie, no który muszę powiedzieć, że wygląda, no teraz całkiem przyzwoicie. No przede wszystkim mam Di Natale, słuchajcie, no to była naprawdę karta moich marzeń i liczę, że będzie grał jak marzenie. Zapomniałem tylko wrócić do strojów Arsenalu, bo robiłem zadania, żeby zrobić XP, ale okej, myślę, że nie będzie najgorzej. Di Natala spróbujmy z takiej dzikiej pozycji! Okej, okej.
Oj, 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 błąd bramkarza rywala. Mamy asystę go W. No nie najładniej. Pierwszy gol pada w 30 minucie. No z takiego widzimy sami, jak to wygląda. No błędu po prostu, ale udało się ten błąd wykorzystać, więc fajnie. Fajnie było nie stracić po wznowieniu też. I gdyby Raspadori trafił w piłkę, którą ma pod stopą, byłoby dużo łatwiej i mniej stresująco. Okej, uda się już teraz wyjść z tych tarapatów bez większych problemów i może nawet strzelimy drugą bramkę, bo tu coraz więcej opcji się otwiera. Jest go W. Raspadori na farcie gigantycznym, ale jesteśmy przy piłce. Raspadori, to podanie już nie miało jak przejść. Oj, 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 spalony, spalony, spalony. Spalony bardzo, nie? Wow, ja byłem oj, oj, no to ja tam strasznie coś popsułem w obronie w takim razie. Ale byłem przekonany, że ten Haaland to tam palił bardzo. Wiecie co, Di Natale grał tu na pozycji lewego skrzydłowego, czy też lewego pomocnika ofensywnego, tam gdzie zwykle grał mnie Leao. Zrobimy zmianę i przeniesiemy go sobie już na atak po prostu, bo tam chciałbym, żeby zagrał tę drugą odsłonę, zatem na boisku pojawi się no Rafael Leao i Di Natale wskoczy sobie już na pozycję głównego napastnika, żeby był bardziej eksponowany, żeby pokazał, co tam potrafi. Aha, super gol. O Boże. EA FC 24! Aha. Super! Super. Dobra, zostaliśmy sfaulowani w dosyć dogodnej pozycji do tego, żeby zobaczyć tego Kumana. No już jak go mam, to pokaż mi, ziomek, co potrafisz. Weźmy sobie tu, przywołajmy trochę kolegów, żeby tutaj rywala lekko przestraszyć. Kuman, nie wiem, czy nie za lekko i za lekko bardzo. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie miałem nikogo z tym playstylem. Po raz pierwszy uderzałem na tej takiej dłuższej strzałce. I to trzeba wyczuć, bo to tak jak Odegaardem widzieliście w poprzednim odcinku, dało się fajnie załadować, bo już mniej więcej wiem, jak to wygląda. Tak tutaj myślałem, że to aż za bardzo ułatwia, a trzeba tak samo w zasadzie uderzać. Teraz mój błąd, na szczęście broni Courtois i nawet nie władował sobie potem piłki sam do siatki. Co jest sukcesem w zasadzie. Raspadori, Raspadori, czy jak zwykle nas uratujesz? Raspadori, jak zwykle. Cały mecz go nie ma, a potem wpada i strzela ważnego gola. Pięknie. Oj, świetnie, teraz udało się wyprowadzić Rafaela Leao na tę pozycję. Rafael Leao do Raspadoriego. Raspadori, jak tyś to zmieścił, chłopie, nie wiem. Jak to się dzieje, że ja kupuję Di Natale, a i tak się okazuje, że Raspadori to jest Raspadori i on po prostu wam obronę No Raspadori, nie? Di Natale, ty też pokaż, co potrafisz. Di Natale ruszył bramkarzem, a on ma cechę, ojojoj, ta wcineczka rzeczywiście fajna. Ojojojojoj, Di Natale. No to żegnamy rywala w pięknym stylu. No i jeszcze ten rage quit na tle powtórki. Piękna sprawa, więc pierwszy krok w kierunku weekendowej rozrywki zaliczony 1-0. Dobry bilans, wiecie. Droga na 10-0. To już będzie z górki. Ale że serio, z tej paczki z ikoną poleciał nam Koeman i Rush, to naprawdę nie przestaje mnie boleć, słuchajcie. W sensie z tym Di Natale to jakoś wygląda, no nie? Ale nadal za Koemana i Rusha dają 3000 FIFA pointsów. No, tak to czasem bywa, no.